Hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario Maker dwa. Kontynuujemy wasze poziomy i tym razem dostałem... Nie wiem, czy mam to uznać jako swego rodzaju rekompensatę za poprzedni level, ale Zimowe teraz mi podesłał level świąteczny, który... Czemu nie, może się pojawić na koniec roku, mi to tam wszystko jedno. Ważne, że jest snow theme. No, a więc lecimy Snowball Fight. There are four keys in total. Can you find them all? I hope I can. Oczywiście jeszcze tego nikt nie przeszedł, bo minęły dopiero cztery dni od wysłania tego. Ale powinno pójść dobrze. Plus można się trochę pobawić mechaniką snowballi i podwójną ślizgawką. Bre. Wiedziałem, że prędzej czy później to się tak skończy. Sobie wymyślił. Podwójne Ice Physic. Okej, żyje. Ale na pewno jest łatwiejszy niż poprzedni. A shit. Nie, nieważne. Wait a minute. Co tu jest na dole? O! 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 Czy ja chyba wolę tędy iść? Ja, to się nada. Okej, ponoć są tutaj cztery klucze. Tylko nie wiem, czy one są ukryte w hidden blokach. Tak. Dzięki Zimowe. Fajnie jest, że dajesz mi robotę. Okej, kolejny klucz. Trzeci klucz. Right. No okej, no i gdzie kolejny? Jak jeszcze zdechnę, się legitnie załamię.
Epic. Okej, jeśli myślisz, że ja tamtego kupa trupy nie widziałem, to się grubo mylisz. Tylko problem będzie go trafić. Wyżej. Dobra, darujmy to sobie na razie, chciałbym przejść po prostu tutaj. Może się okaże, że to nie on ma klucz. Jakby tak było, nie. Ja wiem, o co tu chodzi. Nie, nie może o to chodzić, przecież... Przecież się rozbiło kolce. Czyli muszę go jednak zrzucić. Łaza. To nie wyszło. Czyli mogę sobie kulturalnie odpuścić, świetnie. Chyba że tutaj jest. Nie. Okej, ale fajnie, potrzebuję tych kluczy. Czemu ja to zrobiłem? Ojej, patrzę, jak on się smutno zaklinował. Dobra, ty tam baw się dobrze. Bój. O, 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 trafiłem go. Easy. Teraz tylko nie zdechnąć. Chyba będzie największym wyzwaniem tego miejsca. On się znowu zaklinował. That boy got stuck. Nie. Proszę nie. Czemu Zimowe robi takie levele, przez które mam myśli samobójcze? Okej, jestem tu. Mam wszystkie cztery klucze. No nie. Okej, żyję. Jest dobrze. Żyję. Okej, no i co mi po tych kluczach? Wow. To, że się teraz chłopie postarał.
I tak cztery razy, co? Domyślam się, że ta... Nie, nie cztery razy. No nie trafiłem go nawet. A co jak ja tam pójdę, nie mając wszystkich kluczy? Wolę nie testować. Złaź. I fucking did it. Tia, tyle tu czasu spędzimy. Dobra, mam cztery klucze. Wait, nie. Mam trzy klucze. A zrobiłem tego kupa trupę, dobra. Mam dość. Mam absolutnie dość tego shitu. Inaczej tego nazwać nie może, to jest po prostu gówno. Oczywiście. Oczywiście, kurwa. Jak bardzo trzeba nienawidzić ludzi, żeby takie rzeczy robić. Czemu? Czemu nie leciałem na tamtą platformę? I znowu to samo, kurwa, już godzinę jebaną. Zimowe, czemu twoje levele są takie gówniane? Nie. No nie. Chyba będzie najkrótszy odcinek Mario Makera tutaj kiedykolwiek. Okej, to koniec. To koniec. Well, technically. Give to ending. No i gdzie ostatni klucz? Aha, nie ma. Czyli rozumiem, że miałem po prostu tam jakiś oszczędzić. Ja, don't care. Ech.
Szczerze, to chyba będzie najkrótszy odcinek Mario Makera kiedykolwiek tutaj wrzucony. Nawet. Co z tego, że to była, to był Mario Maker dwa. Bo raczej to jest Mario Maker dwa. Przez ten trigger... Ech, no nic. Ja mam oficjalnie dość. Zimowe, nie chcę więcej twoich leveli, uwierz mi. No dobra, to tyle z tego dość krótkiego odcinka. Serio, to będzie najkrótszy odcinek kiedykolwiek tutaj wrzucony. Nie, po zmontowaniu chyba z tego będzie jakieś osiem dziesięć minut.
No ale myślę, że tym musicie się zadowolić. Ale w przyszłym roku czeka was więcej. I tak dzisiaj macie wystarczająco duży maraton, więc odpuśćcie mi. Moment, czy akurat tak nie wypadło, że dwudziesty trzeci odcinek będzie tak krótki? Nie. Moment, dwudziesty trzeci był czy nie? Już mam mindfucka. Gdzie ja mam tutaj? To jest Super Mario. To jest Mario Maker. O nie. To jest dwudziesty trzeci odcinek Mario Makera. Well? Kto by się spodziewał, że będzie tak krótki? A jednak tak długi. Dobra, Zimowe, uznajmy, że się zrekompensowałeś, już mam dość twoich leveli na ten rok. Dobra, to dzięki wam wszystkim za oglądanie, no i do następnego. Na razie. Bye bye.